Jak zarobić dziesięć tysięcy złotych na wakacje w dwa tysiące dwudziestym trzecim? Jeżeli jesteś nowy, to będę mówił tutaj o temacie e-commerce'u, natomiast o modelu, który jest dobrze znany i chcę przedstawić to tak obiektywnie patrząc, ponieważ tego aktualnie na bieżąco już nie robię, robiłem to wcześniej, wiem, że da się na tym fajnie zarabiać i chcę pokazać tutaj możliwości. Oczywiście jest to wszystko moja opinia, nie jest to żadna porada inwestycyjna, dlatego, dlatego co? Mogę już zaprosić do materiału. Ok, od czego możesz w ogóle zacząć, żeby zarobić sobie dziesięć tysięcy złotych na jakieś wakacje? dziesięć tysięcy złotych uważam, że już to jest, już jest to taka kwota, za którą można zrobić jakieś e, fajne tygodniowe, dwutygodniowe, trzytygodniowe, nie wiem jak to teraz cenowo wyglądają wakacje, ale wydaje mi się, że za dziesięć tysięcy złotych można fajne rzeczy e, zwiedzić, porobić i tak dalej. Tak mi się przynajmniej wydaje, na wakacje ogólnie e, za bardzo nie jeżdżę, bo nie mam czasu, natomiast wydaje mi się, że tak, więc przejdźmy sobie do dropshippingu. Możemy zacząć od dropshippingu. Jeżeli nie wiesz, czym jest dropshipping, to szybko objaśniam. Dropshipping to jest pośredniczenie w sprzedaży. Pewnie już o tym słyszałeś, słyszałaś, jest bardzo dużo informacji na ten temat. Dropshipping to jest pośredniczenie w sprzedaży. Stawiasz swój sklep internetowy na swojej stronie internetowej, na domenie, czyli na przykład w w w kropka twój sklep kropka p l, czyli to jest twoja domena i to jest twój sklep. Albo stawiasz swój sklep na Allegro, na platformie takiej jak Allegro, czyli na Marketplace, na pewno stamtąd kupowałeś, a jeżeli nie kupowałeś, kupowałaś, no to, no to to jest taki marketplace, nie? Tak jak masz Facebook Marketplace, jak masz O L X, coś podobnego, tylko największy w Polsce, więc dajmy na to, że jesteśmy na Allegro. Mamy sklep na Allegro, mamy swoje aukcje na Allegro i wystawiamy X produkt za sto złotych. No i dobra, ktoś kupuje od nas ten produkt, jakby nie mówimy jeszcze o dostawcach i tak dalej, ktoś kupuje od nas ten produkt za sto złotych, tak? Ok, mamy, mamy ten produkt za sto złotych. My wysyłamy dane, dane adresowe tego klienta, który u nas kupił, do dostawcy. A nasz dostawca, hurtownik internetowy, ma ten produkt za pięćdziesiąt złotych, czyli pięćdziesiąt złotych taniej i mamy pięćdziesiąt złotych zysku. No dobrze, ale dobra, wysyłamy dane tego klienta do dostawcy, tak? Czyli jego dane adresowe, jego dane ogólnie wysyłamy i on bezpośrednio tą paczkę wysyła do naszego klienta, dzięki czemu nie musi wysyłać najpierw do nas, a później do niego, tylko wysyła bezpośrednio do naszego klienta. Czyli taki proces. Ktoś przychodzi do twojego sklepu, wydaje u ciebie sto złotych, ty kupujesz u dostawcy internetowego za pięćdziesiąt złotych i masz pięćdziesiąt złotych zysku. Teoretycznie oczywiście, bo wiadomo, podatki, nie podatki, prowizja, nie prowizja, ale teoretycznie mamy pięćdziesiąt złotych zysku, tak? E, czyli tak to wygląda. I teraz gdzie znaleźć w ogóle takich dostawców? O tym jeszcze zaraz powiem, jak w ogóle wygląda ten model, który według mnie jest najprostszy i można zacząć totalnie od zera ten model. Więc zapraszam serdecznie dalej. W jaki sposób zacząć, zacząć dropshipping, aby móc zarobić do wakacji dziesięć tysięcy złotych? Tam do lipca, do sierpnia, zależy jak komu pójdzie, tak? Niektórzy może do, do czerwca, kto jest, kto jest mocny, ale szacujmy te dwa trzy miesiące pracy, tak? Uważam, że to jest już bardziej realne dla kogoś, kto zaczyna. Jeżeli ktoś ci mówi, że w pierwszym miesiącu zarobisz na dropshippingu piętnaście dwadzieścia tysięcy złotych, no to chce ci coś sprzedać po prostu, albo, albo nie wiem, wierzy w jakieś, wierzy w jakieś cuda, bo przeważnie ludzie zarabiają w pierwszych miesiącach grosze i musisz się do tego przyzwyczaić. Ja ci oczywiście pokażę żebyś mógł jakby zrobić z tego coś więcej, ale, ale no nie będę Ci obiecywał tutaj wróżek na wierzbie, być może nie zrobisz i nawet tych dziesięć tysięcy. Po prostu to jest kwestia Twojego zaangażowania, kwestia Twojej wiedzy, kwestia optymalizacji wszystkiego. Wszystko jest jakby tutaj trudne, bo jest konkurencja. Model wygląda świetnie, ale jest tu konkurencja, dlatego trzeba, trzeba tutaj dużo podziałać, żeby zarobić. Ale nie mówię, że się nie da, bo po to jest ten odcinek, że się da po prostu. Ja wiem, że się da, ja to zrobiłem, uczyniłem, dlatego też jestem w stanie Ci z tym pomóc. Ok, możesz zacząć sprzedawać na Allegro. To jest pierwsza rzecz, czyli możesz sprzedawać na Allegro. O tym już powiedziałem wcześniej. Jak działa ten model? Skąd kupować te produkty? Kupujesz na Allegro i sprzedajesz na Allegro. No dobra, ale to jest nielogiczne chyba, nie? No jak? Kupujesz na Allegro, sprzedajesz na Allegro, przecież ktoś może sobie ten produkt, ten sam produkt kupić taniej na Allegro, tak? Jeżeli ja go kupuję na Allegro od innego sprzedawcy, no to przecież ktoś może kupić taniej. Niby tak, ale zobacz. Jest pięć punktów, które pokazują to, że nie do, niekoniecznie, niekoniecznie musi tak być. Dlaczego? Po pierwsze, możesz zrobić lepsze zdjęcia od sprzedawcy z Allegro, od którego ty kupujesz, czyli dogadujesz się ze sprzedawcą. Najpierw musisz zapytać go właśnie o formę współpracy dropshippingu i o zdjęcia, tak, żeby wykorzystać jego zdjęcia, bo zdjęcia są jego własnością przeważnie, tak? I musimy zapyta- zapytać go o zdjęcia, czy chce zrobić tak, że my będziemy od niego kupować, jak ktoś u nas kupi, my sobie wystawimy aukcję na różnych portalach, na przykład na Allegro, O L X i tak dalej. Będziemy te produkty sobie promować. Jeżeli ktoś od nas kupi, to my kupimy od niego, tak? I my sobie damy swoją cenę, czyli na tej zasadzie, czyli to, co powiedziałem o dropshippingu. No i dobra, mamy tutaj, mamy tutaj pierwszą kwestię. Możesz zrobić lepsze zdjęcie od sprzedawcy, sprzedawcy z Allegro. Czyli jeżeli twój sprzedawca, od którego bierzesz, twój dostawca, sprzedawca, tak, na Allegro, dajmy to, to dostawca X, ma słabe zdjęcie. Możesz zrobić lepsze zdjęcie i już będzie bardziej przykuwało, przykuwało uwagę twojego jakby potencjalnego klienta. Czyli ktoś wchodzi na Allegro, szuka sobie produktu, o, jakie ładne zdjęcie i wchodzi w aukcję. Możesz zrobić bardziej zachęcający tytuł, zmienić troszeczkę nazewnictwo, coś tam, pokombinować ze słowami kluczowymi. Kolejna rzecz, tak? tak? Czyli tytuł, bardzo ważny jest tytuł, ludzie czytają, o co to w ogóle jest, nie? Na przykład fajne, ładne zdjęcie, albo wiedzą, co to jest, ale widzą, o kurde, to się jakoś bardziej profesjonalnie nazywa i wiesz, i mogą kupić od ciebie to drożej. Trzecia rzecz, robisz lepszy opis od sprzedawcy. Ktoś już, od sprzedawcy z Allegro, ktoś już wchodzi na twoją akcję, aukcję, czyli ofertę, na twój sklep jakby i, mu, i widzi, wow, jakie zajebiste, jaki zajebisty opis, świetnie jest to powiedziane, naprawdę, naprawdę świetna robota, nie? Profesjonalnie to wygląda, kupuję od niego, nie kupuję najtańszego, bo nie wiem, jaką ma jakość, mimo że to to samo, ale jak dobrze przedstawisz produkt, to w oczach ludzi twój prote- produkt w głowie ludzi będzie bardziej jakościowy, jeżeli ty go lepiej przedstawisz. To jest normalne, to jest jakby psychologia tak po prostu działa, nie? Że jak widzisz coś bardziej przygotowanego, no zresztą no, widzimy takie marki jak Apple i tak dalej, oni mają te strony przepiękne, wszystko tam jest naprawdę dopracowane, a sprzedawcy na Allegro, sprzedawcy na Allegro często robią po prostu Sprzedam jak najtaniej i tyle. I to jest dla nas dobra informacja, że oni mają bardzo tanio. Dlaczego? Bo możemy sobie tę marżę zwiększyć. I, i to jest bardzo fajna rzecz. Kolejna rzecz, dodajesz produkt do innej kategorii. Są na Allegro takie różne kategorie, tak? Czyli jak wchodzisz sobie w motoryzację, wchodzisz sobie w dom i ogród, wchodzisz sobie w elektronikę i różne kategorie. I teraz możesz sobie w tych różnych kategoriach produkt umieścić. Zobacz, prosty przykład. Jeżeli masz, dajmy na to, nie wiem, kalendarze adwentowe. Możesz się umieścić w kalendarzach adwentowych, ale jeżeli w tych kalendarzach adwentowych są jakieś, yy, nie wiem, yy, jakieś kremy, nie kremy, takie pielęgnacyjne rzeczy, to możesz przecież to umieścić właśnie w zestawach pielęgnacyjnych, tak? I, i takich rzeczach. No i co teraz? Wszyscy sprzedawcy mają, dajmy na to, na święta te kalendarze adwentowe w kalendarzach adwentowych kategorii, a ty masz, dajmy na to, w tych, yy, w tych właśnie pielęgnacyjnych rzeczach, zestawach i tak dalej. No dobrze, teraz czy to w ogóle działa? Tak, bo akurat to po-, podciągnąłem pod przykład, o którym słyszałem i widziałem go na własne oczy, że tak było. Czyli ktoś, wszyscy wystawili w kalendarzach adwentowych jeden produkt, ktoś wystawił w zestawach pielęgnacyjnych i zaczął, i sprzedawał dużo więcej niż, ta oso-, niż te pierwotne osoby i za wyższą cenę nawet. Więc naprawdę, słuchajcie, to działa i jakby ja to mówię ze swojej perspektywy. Ja nic wam tutaj dzisiaj nie będę chciał sprzedawać, nie będzie na końcu kupcie mojego e-booka czy coś takiego, totalnie nie. Więc jakby ja to mówię ze swojej perspektywy. Wiem, bo to robiłem i też pokażę tutaj e, takie przykładowe sprzedaże. Ok, czyli dodajesz produkt do innej kategorii. Możesz na przykład dać, nie wiem, jeżeli masz myszkę, no to możesz dać do myszek, a możesz dać do jakichś tam, nie wiem, urządzeń. Oczywiście to musi być wszystko kompatybilne, tak musi się zgadzać. E, myszka, no nie wiem, może być inaczej nazwana myszka, albo myszki bezprzewodowe, to masz myszkę, dajmy na to i przewodową, i bezprzewodową. Nie wiem, czy taka jest, <laughs> ale możesz dodać i do tej kategorii, i do tej. Tak samo z różnymi innymi produktami. I teraz ty będziesz w kategorii, w której nie jest ten twój dostawca, który, który ma taniej. Kolejny wyróżnik. Piąta rzecz. Dodajesz gratis lub tworzysz zestaw. Gratis, kupujesz coś za pięć złotych, podwyższasz cenę i robisz sobie marżę, tak? Czyli nie wiem, kupujesz produkt główny za cztery dychy, gratis za pięć złotych i sprzedajesz za osiemdziesiąt. I teraz o, ktoś patrzy, o, jaki fajny gratis, przyda mi się do tego, kupię sobie ten zestaw. Na tej zasadzie. Czyli to jest pięć punktów jakby podstawowych, dlaczego sprzedaż z Allegro na Allegro ma sens. Ok? Więc to tak tylko informacyjnie, żebyś wiedział, wiedziała, że, że to po prostu ma sens. Czyli da się wyróżnić w taki sposób, że nikt nie będzie jakby patrzył tylko na cenę. Cena jest ważna, owszem, jeżeli ktoś ci mówi, że cena nie jest ważna na Allegro i tak dalej, jest ważna, bo nie możesz sobie, nie wiem, kupić produktu za czterdzieści i sprzedać go za dwieście. Jakby możesz, ale prawdopodobnie ci się on nie sprzeda na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Nie o to chodzi. Dołóż sobie na początek dziesięć dwadzieścia złotych, żebyś miał zysku. Tak? Pamiętaj o prowizji oczywiście. I o zdjęciach, o, o wzięciu pozwolenia na zdjęcia. Nie możesz sobie tak wystawić po prostu produktów, tylko musisz zapytać sprzedawców o zdjęcie. O zdjęcia. Taki skrypt w ogóle będę miał chyba dla Was, zrobię jakiś taki przykładowy skrypt, ale nie obiecuję, bo na razie skorzystam ze swojego testu i robię taki challenge. Być może Wam go udostępnię, ale wiem, że jak go Wam udostępnię, to wszyscy zaczną pisać i ten skrypt zostanie jakby tak zablokowany, nie? Przez Allegro i tak dalej, więc Więc tak to wygląda. Ok, przejdźmy dalej. Co zrobić, aby zacząć w praktyce? Pierwsza rzecz, musisz założyć konto na Allegro. Założenie konta kosztuje złotówkę, ale oni ci tą złotówkę później oddają, więc dalej jest darmowe. Wystarczy mieć konto bankowe, tak? Druga rzecz, znalezienie dostawców. Musisz znaleźć sobie dostawców, od których będziesz kupował, czyli wchodzisz w jakąś kategorię na Allegro. Ja pokazywałem, jak szukać produkty w poprzednich odcinkach, tutaj może Ci się w karcie wyświetli, jak szukać produktów, więc tam sobie wejdź, ok? I będziesz miał produkty wszystko ogarnięte, czyli znalezienie dostawców. Jak znaleźć dostawców? Po pierwsze, znajdujesz dostawcę, sprawdzasz produkt i wysyłasz mu wiadomość. Dzień dobry, jestem taki, taki, nazywam się taki, taki. Chciałbym, roz, chciałbym się zapytać o możliwość współpracy w dropshippingu. Jedyne, co potrzebne mi jest do współpracy, to pana zdjęcia i na tej zasadzie piszesz. Oczywiście ładnie, nie wiem, pomóż sobie czatem G P T, naprawdę powinno ci to pomóc i napiszesz kilka takich wiadomości, po, poedytujesz i będzie fajna wiadomość i, i ludzie będą się niektórzy zgadzali. Oczywiście po, po pierwsze, nie wszyscy dostawcy się będą zgadzać, jeżeli pięć ci odmówi, to nie jest tak, że ty się jakby wyjeżdżasz, mówisz, kurde, to nie działa i piszesz do mnie D M-a, patrz, wysłałem do pięciu dostawców, to nie działa. Spoko, pięknie. Pięć dostawców? Za pięć dostawców to wiesz, to, to, to kurde, każdy to może zrobić. Po pierwsze, biznes jest taki, w biznesie i w samozatrudnieniu na początku, bo dropshipping to bardziej samozatrudnienie na początku, chodzi o to, że musisz zrobić coś więcej niż wszyscy inni, a każdy może zapytać pięciu dostawców, bo to jest ile? dwadzieścia, dziesięć minut roboty? Wiesz, za dziesięć minut roboty to nie będzie milionów, ani nie będzie wakacji. Trzeba popracować więcej i to musisz wiedzieć. E, ok, mamy trzecia rzecz, czyli napisanie o pozwolenie na zdjęcie. Znajdziemy dostawców, piszemy o zdjęcia. Czwarta rzecz. Dodanie polityki prywatności do konta na Allegro. Większość osób tego nie ma, to jest yy, ważne. Rozmawiałem jakiś czas temu z y, taką prawniczką, która miała właśnie taki wzór dla mnie przygotować, ale jakoś temat, temat, yy, no nie miałem czasu, żeby tym się zająć, więc jeżeli ogólnie chcecie, żebym coś takiego skombinował, żeby taka polityka, żebyście byli bezpieczni, to dajcie znać, tylko że no musiałbym, nie wiem, jak ja bym za ten wzór zapłacił pewnie z kilka tysięcy złotych, żebym mógł go udostępnić wam i tak dalej, bo wiadomo, oni te wzory jakby samo, wiesz, sprzedają jednej osobie za, dajmy na to stówę, czy pięćdziesiąt złotych, czy dwieście, nie wiem ile tam, ile tam kosztują te wzory, zależnie, no ten, no to ja bym musiał za to zapłacić pewnie z kilka tysięcy złotych, więc musiałbym wam to jakoś w jakichś tam, nie wiem, małych cenach rozdać, jakby, no rozdać, no sprzedać po prostu, bo, bo za darmo tego nie zrobię. No możecie sobie też pierwotnie kupić od takich osób. Ja bym chciał, żeby to jakby kosztowało w ogóle mega mało, żeby każdy mógł to mieć, jakby każdy to w ogóle potrzebuje mieć. To jest polityka prywatności RODO, to lepiej to mieć niż tego nie mieć, tak? No ale mówię, rozmawiałem z tą prawniczką i ona powiedziała, że spoko, możemy się zgadzać i tak dalej, ale już do niej nie zadzwoniłem, nie wiem, jakoś tak nie miałem czasu. I tak jak mówię, no ona by pewnie mnie skasowała za to troszkę pieniędzy, więc musiałbym to jakoś sprzedawać, a za bardzo też nie chcę jakby się, się w to pałętać, bo wiecie, no jakby to jest też mój czas. Chociaż chciałbym to dla Was zrobić, nie chciałbym oczywiście na tym zarabiać jakoś i, i ten, i no tak, ale no mówię, jeśli chodzi o politykę prywatności, większość tego nie ma. Lepiej to mieć niż nie mieć. Natomiast, no co, tak to wygląda. Ok, lecimy dalej. Ok, mamy dodanie polityki prywatności, mam, dajmy to politykę, mam znalezionych dostawców i tak dalej, i tak dalej.
Wystawiamy sto produktów miesięcznie. sto produktów miesięcznie, czyli minimum trzy produkty dziennie, tak? Minimum trzy produkty dziennie. Wystawiasz każdego dnia minimum trzy produkty ładnie opisane i tak dalej, i tak dalej. Ok? No i teraz zobaczymy, co będzie za miesiąc. Jeżeli po stu produktach sprzedadzą Ci się produkty i tak dalej, no to będziesz miał, proszę bardzo, dochód. Jeżeli się nie sprzedadzą, no to będzie jakiś problem, ale nie będzie mogło tak się stać ze względu na to, że możesz do mnie na Instagrama napisać, ja Ci pomogę i tak dalej. To nie jest tak, że o, wystawiłem sto produktów i się nie sprzedaje. Naprawdę nie miałem jeszcze okazji spotkać osoby, która wystawiła sto produktów i jej się nie sprzedawało. Szczerze. Mówię szczerze. Naprawdę, więc jakby to jest opcja. Oczywiście nie ma gwarancji, że wystawicie sto produktów i moja koncepcja w stu procentach zadziała. Oczywiście, że nie, bo możecie popełnić tyle błędów, że to hit, ale jak napiszecie do mnie, to zminimalizujemy to ryzyko. Ja mówię to mówię, to jest dla mnie jakby zabawa, ja się tym bawię, ja to, ja, ja wam tutaj pomagam, sam sobie robię taki trochę dziennik, yy, nic wam nie sprzedaję, tak, więc jakby yy, ja jestem w stanie wam pomóc i, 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 będę, i będę wam tutaj pomagał. Oczywiście nie ma gwarancji, nie jest to żadna porada, ja tutaj mówię ze swojego doświadczenia, jak to u mnie wynikało yy, i wiem, że wiele osób chciałoby fajne jakieś wakacje, a może nie ma, nie mają pieniędzy, albo w ogóle chcecie coś sobie zarobić, albo zarabiać, yy, czemu by o tym nie mówić, tak? Więc, więc, więc o tym mówię. Dobra, przejdźmy dalej. Jakiś czas temu wystawiłem jeden produkt i sprawdziłem, czy to działa. Tylko jeden produkt. Zobacz, to są realne screeny, zresztą mogę na priv podesłać. Znaczy nie chciałbym pod-, podsyłać produktu, e, szczerze mówiąc, nie chciałbym podsyłać produktu, natomiast jeżeli ktoś będzie dociekliwy i będzie pytał, czy to naprawdę realne i tak dalej, no to oczywiście mogę, mogę jakoś to, y, potwierdzić bez problemu. Kupiłem produkt za dwadzieścia dziewięć złotych plus przesyłka trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Też na Instagramie dodałem taką relację, jak, jak to właśnie sprawdziłem. To było dwunastego lutego, jakoś chyba dziesiątego wystawiłem produkt. Dwa dni mi zajęło jedna aukcja. Ja nie mówię o stu, ja mówię o jednej aukcji. Wystawiłem jedną aukcję. Nie wiem, to było dwadzieścia minut roboty. Zobaczcie. Łącznie dwadzieścia minut pracy. Łącznie dwadzieścia minut pracy za czterdzieści złotych, no prawie czterdzieści kupiłem, za siedemdziesiąt siedem sprzedałem produkt. Jeden, jeden wystawiłem. Ktoś powie, kurde, no działa. Ktoś powie drugi, kurde, no tylko tyle. No spoko, wystawiłem jedną aukcję i ta aukcja już jest nie, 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 nieaktywna, bo nie chciało mi się tego ogarniać. Więc jakby to jest tylko, żeby Ci pokazać, że się da. Ok, pytanie do Ciebie teraz. E, czy chcesz dokładny schemat, jak zacząć robić dropshipping, aby zarobić na wakacje lub stworzyć swoje główne dodatkowe źródło dochodu? Dokładny taki schemat. Czy chciałbyś, abym, chciałbyś, chciałabyś, bo tutaj pewnie są też e, kobiety, e, więc e, dajcie znać, czy, czy chcecie e, taki schemat ode mnie jakby od A do Z. E, tylko no musiałbym nad nim popracować, nie mówię, że go wypuszczę w tym miesiącu i tak dalej. Chciałbym coś takiego zrobić, żeby zrobić taki mój schemat zwycięstwa. Tylko musiałbym to na jednym z Was to przetestować na samym początku, bo na sobie nie będę testował, bo nie mam czasu za bardzo. A jak Wy macie czas, to mogę na kimś z Was przetestować, tylko potrzebuję osoby takiej mega zmotywowanej, mega ogarniętej, jakby totalnie, osoby, która totalnie od zera jest, jakby jeszcze nie zarobiła albo zarobiła pierwsze pieniądze, ale naprawdę taka najlepiej jakby było od zera. Yy, i bardzo ambitna z czasem i tak dalej. To tak najbardziej by pasowało. Musiałbym to przetestować, tą strategię i tak dalej, powiedzieć, co macie zrobić. I jeżeli by się na tej osobie udało, to wtedy mógłbym puścić jakiś, nie wiem, jakiś schemat, P D F, coś. No nie wiem, zależy, jakby to czasowo wyszło, czy, czy to zrobię, tak? Nie mówię, że Wam to zrobię, że obiecuję, że to. Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli, natomiast nie, nie obiecuję, żeby nie było, że, że obiecałem, a, a nie zrobię. Na razie mam jeszcze kilka innych rzeczy, które Wam e, obiecałem nagrać i tak dalej, więc, więc się tego będę trzymał i tutaj, tutaj będę to robił. Ok. Jeśli tak, to napisz oczywiście w komentarzu tak, jeżeli, jeżeli chcesz taki schemat, ok. I co? Liczba, liczba odcinka to sześćset dwadzieścia osiem, sześćset dwadzieścia osiem i każdy, kto napisze w komentarzu sześćset dwadzieścia osiem, to ja pamiętam, bardzo Was szanuję, naprawdę ile osób w ogóle pisze te cyfry, to jest zajebiste takie zaangażowanie Was, bo jakby mega mi się, szkoda, że nie możemy się tak łączyć, że wiecie, że taki na przykład Zoom i tak dalej, ale coś takiego już kminie, żeby zorganizować, na razie tego nie zorganizuję, coś mówiłem Wam o społeczności i chcę coś takiego zrobić, żebyśmy mogli sobie gadać, żebyśmy jak ziomki ogólnie sobie przebywali, bo ja widzę z Wami taką fajną, to, to, to nie jest taki internet mainstreamowy, że większość ludzi Cię krytykuje za to, co robisz, tylko jakby większość tutaj osób, ja mam większość, pod większością odcinków sto procent lajków, jakby ludzie widzą, że jakby przekazuję fajną wiedzę za darmo totalnie, wy to widzicie przede wszystkim, jakby jestem mega wdzięczny, więc jeżeli chcecie, to napiszcie sześćset dwadzieścia osiem. Poprawia to pewnie zasięg w tych komentarzach, ale przede wszystkim widzę to zaangażowanie i na pewno osoby, które piszą te cyfry, te, te liczby, to, to będą, będą miały jakieś fajne bonusy w przyszłości i, i tak dalej. Ok, jeżeli chcecie, zasubskrybujcie kanał, bo rośniemy powolutku, ale rośniemy na tym kanale, bardzo się cieszę. No i co, trzymajcie się serdecznie, miłego siemano.